Technologia Taygetan, garnitury i buty. Marii Swaruu, witam ponownie, jestem Marii Swaruu. Dziękuję, że po raz kolejny byliście tu ze mną. To pierwszy film z serii, w której opiszę niektóre gadżety i elementy technologiczne, z których Taygetańczycy korzystają na co dzień. Wiele rzeczy w tak zwanych społeczeństwach liryjskich jest wspólnych dla wszystkich. Przez społeczeństwa liryjskie mam na myśli wszystkie kultury w kosmosie, które wyglądają jak ludzie, bo takie tutaj nazywamy, ponieważ rzekomo cała rasa ludzka wyszła z konstelacji Liry. Badając kultury liryjskie, możemy wyraźnie dostrzec wśród nich wszystkich zbiorową nieświadomość, ponieważ mają one niezliczone cechy wspólne. Ponieważ wiele rzeczy jest nawet dokładnie takich samych. Mówi się, że można to wyjaśnić, ponieważ idee i tendencje mają tendencję do podróżowania z jednej kultury i planety na drugą poprzez gwiezdne nasiona lub dusze mające inkarnację w jednym miejscu lub kulturze, a następnie przechodzą do następnej, gdy jej życie dobiegnie końca. Noszą ze sobą idee i koncepcje wynikające z ich poprzedniego doświadczenia życiowego, które wykorzystują jako wynalazki w następnym, zasiewając nową planetę i kulturę nowymi rzeczami. Z biegiem czasu niezliczone planety tylko w tym kwadrancie galaktycznym będą miały prawie te same rzeczy i bardzo podobne kultury. A te gwiezdne nasiona wędrowców mogą przenosić te idee i koncepcje z planety na planetę, z kultury na kulturę, zarówno w sposób świadomy, jak i nieświadomy, ponieważ zasłona zapomnienia, która istnieje na wielu planetach w takim czy innym stopniu, nigdy nie jest całkowita ani kompletna, a wiele rzeczy rzeczywiście wychodzą na jaw lub zostają wyrażone jako pozornie nowe idee i koncepcje. Z punktu widzenia pierwotnego źródła, z którego wszyscy jesteśmy fragmentami i będąc całkowicie poza jakimikolwiek ramami czasowymi, ponieważ jest to tylko osobiste doświadczenie, a nie coś oddzielonego od tego, kto go doświadcza, wszystko już istnieje. Tak więc nikt nigdy niczego nie wymyśla, ponieważ jedynie wyciąga z pola koncepcje, które tylko pozornie są nowe dla tej czy innej planety i jej społeczeństwa. Mówi się tutaj, że tylko w tym kwadrancie galaktycznym istnieje co najmniej 400 tysięcy cywilizacji liryjskich z populacją podobną do ludzkiej. Zaobserwowałam, że jednym z aspektów kulturowych, które łatwo ulegają homogenizacji w wielu kulturach, jest ubiór i moda, w przypadku których mogą zaczynać się od bardziej prymitywnych elementów ubioru, a następnie ewoluować w stronę używania prawie dokładnie tych samych lub nawet tego samego rodzaju ubioru, gdy zaawansowanie technologiczne każdego z nich osiągnęło pewien poziom.
Tak więc wysoce zaawansowane społeczeństwa liryjskie ostatecznie używają odzieży, która jest w zasadzie taka sama wśród nich wszystkich. Co ciekawe, kultura Ziemi szybko się rozwija, ponieważ codzienne tendencje w modzie zaczynają przypominać to, co wszyscy noszą na wszystkich innych liryjskich planetach i kulturach, ponieważ wygodne i praktyczne elementy garderoby są tym, czego używa się codziennie. Na co dzień, a nie wyszukanych i przesadzonych, o skomplikowanych wzorach, z wyjątkiem specjalnych lub oficjalnych okazji. Przykładem tego jest użycie prostej, wygodnej odzieży bawełnianej, spodni lub spodni z wieloma kieszeniami oraz klasycznego prostego t-shirtu. Z drugiej strony, częścią garderoby, która nie jest jeszcze używana na Ziemi, są klasyczne, wielozadaniowe, jednoczęściowe body, używane niemal w każdej przestrzeni, z której korzysta społeczeństwo liryjskie, i jest to pierwsza część technologiczna, którą tutaj opiszę. To ten, który można zobaczyć na niezliczonych obrazach i malowidłach przedstawiających Taygetańczyków i inne załogi Plejadian. Klasyczny kombinezon jednoczęściowy wykonany jest z wysoce zaawansowanej tkaniny polimerowej, podobnej do kewlaru, która zawiera w swojej matrycy kilka systemów. W przypadku Taygetańczyków ten kombinezon jest używany jako mundur lotniczy i powszechnie jest używany jako ogólny skafander kosmiczny, chociaż może również pełnić funkcję kombinezonu. Początkowo był w kolorze jasnoszarym, ale ostatnio zmieniono go na jaskrawą czerń z kolorowymi okuciami i podszewkami. Każdy kolor podszewki ma również znaczenie lub sposób określenia roli jednostki jako członka załogi statku kosmicznego. Złote podszewki oznaczają najwyższe dowództwo, niebieskie podszewki oznaczają oficerów, żółte i czerwone oznaczają inżynierię i broń, białe i czarne oznaczają ogólną załogę. Ten bardzo zaawansowany technologicznie kombinezon ma wiele interesujących i ważnych funkcji. Ma zdolność utrzymywania temperatury ciała człowieka na idealnym poziomie, utrzymując ciepło nawet w bardzo ujemnych temperaturach, a także jest w stanie ochłodzić osobę, zapobiegając odwodnieniu w przypadku wystawienia na działanie wysokich temperatur, jak na pustyni. Ten zaawansowany technologicznie kombinezon, wyposażony we własną sztuczną inteligencję, może również w razie potrzeby i natychmiastowo usztywnić się. Na przykład podczas wypadku, takiego jak wypadek, natychmiast staje się on niczym egzoszkielet, chroniący jednostkę przed krzywdą. Problem w tym, że aby kask w pełni chronił człowieka, kask musi być używany przez cały czas. A wewnątrz statku jest to po prostu niepraktyczne. Kiedy dojdzie do sytuacji, w której członek załogi zostanie ostrzelany z broni kinetycznej tradycyjnych kul, kombinezon ten może pochłonąć uderzenie i skutecznie rozproszyć energię, chroniąc użytkownika. Ponadto po strzale z broni energetycznej kombinezon ten odchyli i rozproszy energię, chroniąc osobę znajdującą się w środku.
Kombinezon ten jest używany w bardziej rozbudowanym skafandrze kosmicznym w celu dodatkowej ochrony, np. głowy, ponieważ skafander podstawowy nie umożliwia bezpośredniego przymocowania do niego hełmu, chociaż można go używać ze skafandrem podstawowym jako oddzielny element. Ten podstawowy kombinezon jest wyposażony w pasek na narzędzia, na którym znajduje się jednostka energetyczna oparta na małym, przenośnym reaktorze punktu zerowego, wielkości mniej więcej piłeczki do ping-ponga. Jest także wyposażony w sprzęt komunikacyjny i komputer, który wyświetla interaktywny, dotykowy hologram na nadgarstku i reaguje na dotykowe i zmienne polecenia. Umożliwia to użytkownikowi łatwy dostęp do planów i wszystkich potrzebnych informacji w dowolnym momencie, a także umożliwia użytkownikowi odbycie wideokonferencji twarzą w twarz z innym członkiem załogi ubranym w ten sam kombinezon z dużej odległości lub z kimś na statku. Głównym materiałem używanym do tego rodzaju kombinezonów jest kompozyt polimorficzny, który reaguje na różne sposoby, gdy przepływa przez niego prąd elektryczny o różnych częstotliwościach. Dostosuje swoje cząsteczki do tego, co dyktuje komputer i jego czujniki. Kombinezon ten ma również zdolność dostosowania się do dokładnego rozmiaru każdej osoby, zapewniając idealne dopasowanie. A w przypadku uszkodzenia skafander, wykonany z materiału polimorficznego, może się samo naprawić, dzięki czemu może służyć bardzo długo i jest bardzo odporny na wszelkiego rodzaju uszkodzenia i zużycie. Ponieważ jego krój jest idealnie dopasowany do kształtu ciała każdej osoby, jest bardzo wygodny w noszeniu, prawdopodobnie najwygodniejszy z możliwych elementów garderoby i może uzależniać, ponieważ po pewnym czasie możesz zacząć odczuwać inne normalne rodzaje odzieży jako niewygodny. Ponieważ ten kombinezon wygina się również podczas ruchu, zapobiega nadmiernemu naciskowi na tę lub inną część ciała podczas codziennych zajęć. Co ciekawe, nie zaleca się używania ich z bielizną, ponieważ może to powodować dyskomfort, problemy lub gorszą wydajność. I tak, łatwo jest zdjąć go do łazienki. Kombinezony te są również powszechnie noszone pod normalnymi ubraniami. Następnie mamy buty skafandra, które są osobnymi elementami, ale po założeniu łączą się automatycznie z tym samym źródłem zasilania skafandra. Buty te mają również taką samą zdolność pochłaniania wilgoci, jak reszta kombinezonu, chroniąc stopy użytkownika w podwójny sposób, ponieważ pierwszy kombinezon jest wyposażony w części stopy lub oddzielne skarpetki, które również są wykonane z tego samego materiału. Skarpetki te po założeniu łączą się z kombinezonem, ale jeśli chcesz, możesz je nosić boso. Buty są wyposażone w magnesy w podeszwach, które pomagają przylgnąć do niektórych powierzchni w przypadku utraty przez statek sztucznej grawitacji, a także idealnie dopasowują się do wzrostu użytkownika.
Taygetanie mają również buty o zwiększonej pojemności, wyposażone w technologię eliminującą grawitację. Te bardziej kompletne buty są większe i bardziej kłopotliwe w użyciu, ale umożliwiają użytkownikowi dosłownie latanie. Te buty antygrawitacyjne są wyposażone w pas eliminujący grawitację, który pomaga im ustabilizować osobę podczas lotu. Osobiście uważam, że te buty są trochę przerażające w noszeniu, ponieważ wydaje się, że nie masz żadnej ochrony, ale powiedziano mi, że są bardzo bezpieczne, ponieważ w przypadku, gdy jeden zawiedzie, drugi może bezpiecznie cię sprowadzić na ziemię. Chociaż buty te są bezpieczne w użyciu, nie zaleca się ich używania do wspinania się na duże wysokości bez bardziej kompletnego kombinezonu, który zapewnia użytkownikowi odpowiednią ilość tlenu do oddychania i dodatkową ochronę przed temperaturą. Chociaż te buty są powszechne i prawie każdy w Taygeta ma je parę, zauważyłem, że nie używa się ich zbyt często do transportu, głównie do prac budowlanych, konserwacyjnych i naprawczych, gdzie są przydatne dla danej osoby. Jest w stanie wznieść się, aby dotrzeć na wysokie miejsca i szybko się poruszać. Buty te są kontrolowane na kilka sposobów. Po prostu przesuwając środek ciężkości i naśladując ruchy ciała, takie jak wchodzenie lub chodzenie w powietrzu, można też sterować za pomocą specjalnych rękawiczek lub poleceń słownych wysyłanych do komputera sterującego. Ale te buty są bardzo szeroko stosowane i są bardzo praktyczne, ponieważ ich zastosowanie jest niezwykle szerokie. Dodatkową atrakcją skafandra jest to, że dla wygody jego pasek zasilający można zdjąć i odłożyć na bok, a mimo to będzie on nadal dostarczał energię do skafandra za pomocą technologii bezprzewodowej. To będzie wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Z wielką miłością. Marii Swaruu.